Jak się bawić tą rewkę. czterdzieści graczy. O, jest ten doga.
Oh no.
Oh man, let's go.
Ale.
Okay, okay.
O, pierwsza runda jest, tak.
Oh seven nine.
Oni się uśmiechają, a to jest creepy. Dobra, trzeba postrzelać do ludzi. Peanut! Ale dziwnie ten recoil działa.
Oh, hell no. Yeah, you guys can shoot.
Ale on ma dziwny zasięg. On brzmi jak ten naukowiec z tego. Naukowiec z yy, Black Mesy. A on szuka. A! Macie te animacje dla tego represora, tak? Czy Marudera? To jest Maruder, nie? To jest Maruder. Dla Marudera. On ma specjalne animacje. Ich, ich nie mają tego. Ich nie mają normalne klasy, jak mają rewolwer. <laughs> Jo, Peanut może wchodzić. A to, a to jest fajne. To jest mega dobre dla Peanuta, bo Peanut obecnie w tej, tej wersji przed trzynaście zero ma taki problem, że łatwo jest go obejść z dwóch stron, albo po prostu zlokować i jest mega słaby na, na damage'a, nie? A jak tutaj nie ma drzwi, to jest to jeszcze bardziej widoczne, nie? No ale jak są te pokoje, dzięki których, które może przechodzić nad tymi, yy, nad rurami, nad tymi wszystkimi rzeczami, to jest fajne, bo to po prostu ma jakieś większe podejście do tej giery, jeżeli na przykład gra solo. Chociaż jak myślę o niektórych miejscach, to wydaje mi się, że to będzie troszeczkę O P, bo na przykład jeżeli zblinkujecie ziomka, który jest za tą dziurą yy, nad yy, pipe'ami, to on ma mało czasu na reakcję, to jest trochę słabe. Go from the gate, yeah, yeah. Dobra. O, może być czapka. Naukowiec. Tak na wszelki. Jakieś chore movementy.
No.
<laughs>
Oh my.
Is he there? Killed, one killed. Dead, both dead. Ale, ale fajnie się skopuje. W sensie, bo nie mam kolby, nie? Dlatego jest tak, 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 tak. He is inside. Wait, one oh six. Uh, there's, there's no, there's no uh, rail, railing.
Yes, you drop down, you die.
Yo, N T S jest zmieniony. Są, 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 są trochę, trochę, trochę takie dekoracje w niektórych miejscach, są takie, takie, o, rury, wenty, kosza śmieci, jakiś telefon, kontakty, to jest mega fajne. O Boże, z biodra tak dziwnie się strzela, czuję się, jakbym grał w inną grę. Tak, nie przesadzając, czuję się, jakbym strzelał z innej broni, z innej gry. To tak dziwnie odbija. Ale że daje mi ten feeling starych broni. Z jakiegoś powodu daje mi ten, ten recoil. Taki wygładzony.
Oh, he's in the other elevator.
O, sorry, sorry. O, okej. Nieważne, nieważne. Yo! Particle, jak dostanę teraz Jaybirda. To pierwszy raz będę zły, jak dostanę Jaybirda. To jest przykre w sumie. Let's go.
Is anyone in there?
Keeper, can I speak to you in the corner for a second, please? Give me the free X. Just, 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 just give me it. No one needs to know. I can just say I found it. And like, Guys, look, look what I found in this doorway.
Okay, okay, okay.
What? What? What?
<laughs>
Yeah, that's crazy.
Where did that come from?
Did you know that if you press T, you inspect it?
What? <laughs> That's not happened.
But you can. Wait, but you can.
Ej, dobra, trzeba jakąś yy, dobrą taktykę zrobić.
Oh wait, I'm back here.
Bo tu, tu jest taki fajny, kręty pokój.
Wait, I wasn't back here. Fuck, okay, I'm gonna try to find you.
Jakby walnąć Amnestika tak, aby on sięgał
God, these new map layouts.
Uh, he wants to bomb the M T F.
z dwóch stron, a jakbym był
No, not again!
Should,
jakoś pomiędzy tym.
Yeah, let, let him bomb, let him bomb.
should we just let him bomb? Yeah, let him bomb.
Sprawdzaj, jak to się... Aha, nie mogę tu.
Okay.
Do not touch him, do not touch that D-class.
Nie mogę w tym miejscu postać Amnestika. A to jest chyba bug, nie? Bo to byłoby trochę głupie. Nie mogę użyć...
Don't kill him, don't kill him, don't kill him.
Watch out.
I'm not killing him.
Zrobiłem kwadratowy...
I'm not, I, I'm not telling you not to kill him.
Okay, okay.
Okej.
It's not really safe up here, but...
Why, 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 why do you say that?
That gun looks um promising, so I think I will, will be fine.
<laughs>
But there was everything up here. Like...
Okej, bye! I missed! I missed!
Smells like...
O, ma tego, ma gogle. Są trochę zbugowane przez te lagi i tego, żeby teraz jazdę windą. Bo one nie są, nie są zawsze perfekcyjnie w środku głowy.
Do I sense contraband? Do I sense contraband?
You don't sense anything.
Do I sense contraband?
You don't sense anything.
<laughs>
Fuck.
No!
Ale sporo S P ków jest mimo tych trzydziestu osób. W sensie, niby jest trzydzieści osób, ale grywalnie to jest mega ciężkie. Pójdę do Antresa.
Yeah, I don't. There's a lot of them here.
I know, I, I, uh, I mean, we can, we can kill them, but I need to regen my shield first.
Trudno się cofa w ogóle teraz. Jakie ma, jak komputer w ogóle teraz ma być użyteczny, jak nie ma drzwi? Ej, to w sumie jest mocny rebalans dla niego. Z, z tej perspektywy.
I got one.
Down here, I think, somewhere.
Longest possible.
Może zmienię spota jednak.
Oh, he's in the bathroom.
Listen, buddy, we're here taking a shit.
No nie, no ja go nie trafiłem. Okej, nieważne. Pewnie ludzie będą tutaj wszędzie praktycznie. Przez to, że tak jakby...
Oh no.
Jakby tego jest sporo tego graczy. Poradnik. O, amunicja. O! Teraz całkowicie inaczej się będzie grało w tym heavy, no bo nie ma tych drzwi. Nie ma się nigdzie tych drzwi pojedynczych.
I'm so happy to be here.
I mean, okej, never mind.
Leave the game, drop dead. Have a heart attack. You're too old for this.
Damn, you look ancient.
You look, <laughs> you look like you were born in the last century.
But the D class even got fuzzies on their face.
Oh my god.
L wow, he looks, uh, you look high.
Drop your items. Drop your items. Put it all on the floor.
Just looking down.
Give me your items.
We need to we need to stack it with like uh hold on, we need to stack freaking things here. Okay, okay, that's good, that's good, that's good, that's good. Too much, too much, too much. Right.
Not there, it's never too much.
Alright, go, go.
Guns? Jak wygląda mapa komputerka?
It can.
It can.
Tak w miarę... W miarę podobnie.
How do you say in
Uh, I have scientist in entrance.
No! What? What? In entrance zone? Are you kidding me? Chat, are you hearing this right now? What?
Hey!
Jesus, I'm shitting myself. What?
Czuję się jak taki kamień w tą grę. Jak taka ściera do podłogi.
Oh yeah, Mister Krabs.
Okej, nie ogarnąłbym, że on tu jest.
O. Dobra. Nie dajemy się robić jakimś zagranicznym graczom, jesteśmy Sigmami.
Right, like, On a count of three, we should jump.
Co szóste?
Oh, there's a lot in one oh six's room.
Three, two, one, jump!
Go for a swim, eh?
There's uh, D-boy in the one oh six.
That's very.
Why did he bring you in?
You're to me, I
Why did he bring you
O, to jest takie spoko. Się pikuje na takie miejsca. Ale to śmie... Nie, ten bieg jest tak dziwny. O! I need medkit! Never mind. Tak mogę tak zrobić. To jest tak świetne. Dobra, uciekam stąd, wali mnie to. Zostałem tym nade'em w ogóle. Takie daleko, ale...
Oh, I'm stunned.
O, o! Fajne są te, te, te przejścia, ale ten po prostu zbyt dużo osób, aby je używać. Tak samo mogę to zrobić. Mega fajne. Fajnie, że pomyślałem o tym pinacie.
I'm alive!
Yeah.
Oh, I'm gonna go
Yeah, they don't do they don't do any damage on vanilla, so like you'll be
Oh, chaos, chaos, chaos.
I can't hear anything.
Fuck out.
I can't. Okay, okay. I got. I lost.
O, zabiłem. Ale on się zatrzyma w powietrzu.
Uh,
Ja zabiłem, dobra.
Let's go.
O, te, te są tak śmieszne.
Yeah, Say like the only like I was literally about to.
Okay, ta był gdzieś tam, więc możemy tu się za zakraść w sumie. Na tym rogu.
I think that, like,
Entrance w sumie tak to zyskuje tego, zyskuje trochę wagi. Bo jeżeli on ma drzwi, a Heavy nie, to wiecie, to jest większy potencjał na e, takie bezpieczne ucieczki z tymi drzwiami. Dzięki, dzięki komputerkowi. Ok, jestem blokowany w tamtej strony. Thanks. Eee, eee. Abuzuję tego, tego foga, którego zrobiłem wcześniej.
I can't uh, say the player skill, you know? So I will say as myself.
I'm out of ammo.
I got a flank in.
Yeah, we got a flank.
Say hi. Tell them I said hi. Oh. Oh no no no!
Oh fuck! Oh shit, they're here! They're here! I can't see! Skip.
Oh my god.
Hey.
Oh shit, he came back up! It's a trap!
Ow, my bones.
Keep running, keep running. Long hallway, long hallway.
Nie, dos- nie, nie dosięgam tam.
Oh, yo!
No ale muszę sobie to dać. O! Bardzo niefajnie, że ten ziomek tutaj jest. Bardzo niefajnie. Co mam ich więcej?
Oh, they have generators on, by the way.
<laughs> Ale to jest broken! To jest broken! To jest broken! Uh, I need to uh, recover my hume shield, sorry.
Do I go in? No, he's here.
Co? Co? Co się stało? A te długie, długie korytarze są tak przerażające dla Peanuta. W sensie, bardzo ciężko jest tego manipulować yy, tym Breakneck Speedem. Na przykład ten korytarz, tu, tu dosłownie jak jesteś w środku, to masz yy, zbitego Hume Shielda za darmo.
Oh shit, I'm dead.